Czekajcie. Jezu. Jest okej. A sam nie wiem już teraz, czy... No tak, bo zniknął, ter- zniknął chyba teraz ten korytarz, już sam nie jestem zagubiony. Zagubiony. Zniknął chyba ten y, korytarz, gdzie były drzwi, w którym, do pokoju, w którym była Angela. Co to jest właściwie? His face is covered with a piece of paper. There's something written on it. This man was hung for the crime of arson. Ten mężczyzna został powieszony z powodu... Dopuścił się podpalenia, może tak to lepiej brzmi. Sprawiedliwość i zemsta zostały dokonane. This man was hung for the crime of counterfeiting. Counterfeiting. Ha. Ciężko mi stwierdzić, będę musiał sprawdzić. E, tutaj za kradzież. Counterfeiting, jakiś może przekręt finansowy? Nie, nie wiem. A ten? Swindling. Też kurczę nie wiem, co to swindling. Tutaj za y, porwanie, kidnapping. A to morderstwo. No dobra, ale czy ja coś mogę zrobić? Czy coś w ogóle powinienem zrobić? Tutaj z tyłu nie mają nic. Nie mogę zdjąć im tych papierowych... Nie wiem, to jakieś maski, nie wiem, co to w ogóle jest. Nie, to się nic nie dzieje. Mm. Czekajcie. Nie, no chyba nie mogę. Ty... Chyba nie o to chodzi, co? Nie. Hmm. Że muszę wrócić do tamtego pomieszczenia. Właśnie nie jestem pewien, zaraz zobaczymy, czy to są dwa oddzielne pomieszczenia. Na przykład pociągnąć za linę, która odpowiada mm, położeniu poszczególnych tych, tych kryminalistów. Jakoś tak najbardziej...
Murder jest takie najbardziej wymowne, więc może pociągnę tamtą linę, która odpowiada. Czy nie chce mi się z nimi tutaj pateczkować? Dobra. Porąbany fragment. Uff! Dobra. Czekajcie, i teraz z ciekawości. Nie, jest tak samo. No nie! Już daliby sobie spokój. Jak tam się trzymam? No nie jest źle. Są chyba, są chyba dwa oddzielne pomieszczenia. No to wygląda... Ale takim cudem ja tamtego nie zauważyłem. I wrócimy, do... zobaczymy, czy dobrze kombinuję. Hm. Nie, nie wiem, co to mam zrobić. Zakładałem, że tu gdzieś będzie klucz. I nic się nie dzieje.
No chyba nie muszę tych zwłok ciachać tym mieczem. No dajcie spokój. Hmm. Coś bym przeoczył? Czy ta gazeta? There seems to be nothing, but this one has today's date. That's kind of strange. Ta gazeta ma dzisiejszą datę. No to rzeczywiście dziwne. A więc, moi drodzy, sprawy wyglądają następująco. Musiałem zajrzeć do poradnika ostatecznie, bo nie wiedziałem, co ja mam tutaj zrobić, jakie jest rozwiązanie tej całej zagadki. I w poradniku znalazłem informację, że powinienem natrafić na jakiś tekst, który pomoże mi zdecydować, którego więźnia powinienem uwolnić. Problem jest jednak taki, że ja na żaden taki tekst nie natrafiłem i nie wiem zupełnie, gdzie go szukać. Więc jesteśmy, kurczę, w kropce. Jesteśmy w kropce, bo w żadnej z tych gazet nic nie było. Hmm. A w tym, a w tym poradniku nie było z kolei informacji, gdzie ja mogę tę wskazówkę znaleźć. Więc jak tylko podejdę, to już sprawdzaliśmy. Jak podejdę do tych postaci, tylko mam informację, co oni uczynili. Ale to tyle. Mm. Kurczę. Nie mam, nie mam ochoty na rozmowę z wami. Jeszcze zajrzę do pomieszczenia. No nic tu nie ma, no. Nic tu nie ma. Help you here. Mystic pull and criminals rope and return. No to czytaliśmy, ale to nie jest ten tekst, który powinniśmy mieć. Boże.
To cały ja. To cały ja. Nie sprawdziłem tego. No kurczę, podchodziłem do tej tabliczki i widzicie, mój błąd. No to to z reguły tak jest. Dead man, dead man, swinging in a tree. How many dead men do you see? Don't turn blue and face gone grey. Watch them as they twist and sway. The first one killed the butcher man, then cooked him in the frying pan. Served him to his hungry guests and gave them seconds on request. Nie wiem, czy mam próbować to tłumaczyć. W każdym razie pierwszy z tych powieszonych zabił rzeźnika. <laughs> Usmażył go na patelni i podał gościom. The next one with his smile and sweets stole poor children of the streets. No to kidnapper. To men who dressed unsavory, he sold them into slavery. I oddawał do niewoli. Breaking into a home at night, to złodziej. The thief had a nasty, nasty fright, filled with his foolish head with ale, walking about the county jail. The artist with his daunting skill tried his hand at painting bills. A to pewnie counterfeiting, czy jakoś tak ten wyraz. No właśnie myślałem, że to jakieś przekręty. But caught in rain he was undone when the ink he'd used uh, did start to run. With promises of great return, taking gold he did not earn, but ended up of sight, quietly slipped off into night. The promise of great return. Obietnice składał i ich nie wypełnił. Three houses in ashes burned, the sheriff with no place to turn. Spy stranger to his town, locked him up and beat him down. Mm. And then six feet long and six men wide, round their necks, the noose but be tight. Um, czekajcie, jeszcze raz. Um, jakiś tu muszę znaleźć punkt styczny. E, czyli tak, mamy wzmiankę o, o mordercy, o złodzieju, o porywaczu, o złodzieju, o gościu od przekrętów i to, co nie dotrzymał obietnic, ale na koniec ta ostatnia zwrotka o podpalaczu jest trochę inaczej skonstruowana. Spy a stranger to his town, locked him up and beat him down. To czyżby chodziło o podpalacza? A podpalacz był gdzie? On był chyba na początku.
Przed rozpoczęciem nagrywania... Czekajcie. No dobra, pobiegniemy. Zdaje mi się, że on był na samym starcie. Nara, nie chcę, niczego od was nie kupię, niczego od was nie kupię. Mm. Dobrze pamiętam? Ta. Dobra, to pociągniemy to pierwsze, zobaczymy, co się stanie. Bo nie pasuje, no nie wiem, nie pasuje konstrukcja tej zwrotki. Więc może to jest ta różnica. Dobra. Okej. I zobaczymy, czy coś się w ogóle wydarzyło. To jest to samo. Tak. Dobra, teraz wracamy do tego pomieszczenia. O! Kolejna przebieżka. Dobrze, że można ich jakoś wyminąć. Aha. A więc jednak. The Key of the Persecuted. Ogarnąłem. The paper that was covering the corpse's face is lying here. Ale tego nie potrzebujemy. No dobra, tylko teraz pytanie... Hmm, czy cofamy się, by zapisać? Czy lecimy przed siebie? Po lewej są drzwi. Tak, dobra, to chodźmy, zapiszemy. I spróbujemy użyć tego klucza. Całe szczęście, że nie, mus- nie musiałem wracać do tych kanałów, by się mierzyć z piramidogłowym. Nie mam na to totalnie ochoty. <laughs> Chociaż i tak jakoś jest, nareszcie jest jakoś lepiej. No nie wiem, czy jesteśmy już w połowie gry. Nara, nara, nara. Myślę, że możemy być. Może nawet dalej. Mi się w sumie nie zdziwił. Myślę, że jeszcze będziemy mieli do odwiedzenia mm, na pewno ten hotel, o którym była wzmianka w tym teleturnieju. I jeszcze była jakaś mowa o parku rozrywki, więc myślę, że jeszcze dwie lokacje odwiedzimy. To tak chyba... Chyba maksymalnie.
Dobra. Udało się. O, cutscenka. O Jezu, jak skrzypi. E, czekajcie, jeszcze tutaj coś ja miałem do sprawdzenia. The basement basement, czy Pyramid Head Painting. Nie wiem, czy mam ochotę na to patrzeć. Czy to wszystko mi zapisało? Aha, to mi zapisało, tak? Te, e, tę wskazówkę. Dobra. Tę zagadkę właściwie, nie wskazówkę. Okej. Cicho, bardzo cicho. Jakaś mapka. Mam dwie drabinki. Nie drabinki, tylko mam bramę i drzwi. Już bez drabinek. Oj, oj, oj. Maria?
Maria?
Co, dotarliśmy? Ojej.
Maria? Maria, no!
Co tu się stało?
What happened to you? Why? Why?
Kurczę, totalnie to nie pamiętałem. Jezu. Została pobita? Nie oczy wypalone? Fuck. Dlaczego? Kurczę. Czekajcie, ściszę muzykę, bo nie wiem, czy to nie będzie chronione prawami autorskimi. Dlaczego to się stało? Ja coś zepsułem? Czy co? Czy na przykład to, że patrzyłem na zdjęcie Mary, miało jakiś wpływ?
Czy ona wcześniej została zaatakowana, możemy przejść przez Pyramid Heada? Przeżyła i teraz coś takiego? Ale ona... Na początku myślałem, że ona użyła noża, że tak powiem, nie chcę wypowiadać tych, tych słów. Że użyła noża, ale to wyglądało, jakby ktoś ją skrzywdził. Kurczę. Jestem, zas- jestem zaskoczony, nie... Nie pamiętam to zupełnie. Czy on powiedział? Powiedział Mary na początku. Znaczy później. Czy na przykład to, że patrzyłem na zdjęcie Mary, miał wpływ na tę sytuację? Apteczka. Gdzie my teraz jesteśmy? Świetnie. Jakiś cmentarz. Czekajcie, napiję się. Ha. Nie mam wody w kubku. Dobra, już nie będę teraz lał. Nalewał. Jaka tutaj była przyczyna tej sytuacji? Epitaph. This felon drank one last bottle of ale before he was executed and laid here. Jakiś pijak, który został... Egzekucja została na nim wykonana. Naboje. No albo, nie wiem, jakbym miał jakoś interpretować. Najpierw sprawdzę te nagrobki, potem zapiszę. Albo pojawił się Pyramid Head i po prostu ją zaatakował. Albo mm, fakt, że patrzyliśmy na zdjęcie Mary cały czas. Miriam K. Traitor. I to sprawiło, że James Walter Sullivan. To chyba morderca, o którym wspominaliśmy, była wzmianka w gazecie. I przez to, że James patrzył na zdjęcie Mary, to zadecydowało o tym, że w jego umyśle, w jego sercu jest miejsce dla jednej kobiety i dlatego Marię spotkał taki los. Eddie Dąbrowski. Angelo Orozco? Czekajcie, Eddie Dąbrowski. Eddie. Angelo Orozco. To Angela wiadomo. Jeszcze pomyślałem, że właśnie może Angela to zrobiła. To jest a name. James Sunderland. Nagrobki dla nas przygotowane. Czy to nie jest upiorne? I nie zgadnę, do którego będę musiał wskoczyć. No powiedzcie, czy ta historia nie jest genialna? Czy ta historia nie jest genialna? Jest przerażająca, ale jednocześnie pełna emocji. Z odpowiednim wyczuciem. Odpowiednio zbilansowana, zbalansowana. Dająca, skłaniająca do refleksji, do wysnuwania własnych wniosków. Z piękną oprawą muzyczną. Czegoś chcieć więcej? Przyprawiająca o ciarki i podwyższone tętno spoczynkowe. Musimy wskoczyć, no chyba innej opcji nie ma. Will you go down? A czekajcie, jestem ciekaw, czy mogę do innych spróbować. There's a deep hole here, but there's nothing inside. Tak. Boże, skok chyba numer siedem. Jeszcze a propos tej Marii, Marii, jego końcowego, jej końcowego losu. A może to było skryptowane? Nie wiem. Ciekaw jestem właśnie. Czy to, czy można było uniknąć takiej sytuacji, czy, czy nie? Skaczemy, już się przyzwyczailiśmy do skakania w czeluść. Dobra. Pogłoszę. Zapiszemy. Czyli co, patrzenie na... <laughs> Nie, to było upiorne, jakby patrzenie na zdjęcie żony pozbawiło życia kobietę. Ojku. I też pytanie, czy oni się znali. Ich rozmowa sugerowała, że tak.
I przejmująca cisza i tylko światło latarki. I pył. Ale mam ciary. Jaki fragment? O kurczę. Uff, nie wiem, czy mam podwyższoną gorączkę, czy co. Nawet jakbym nie miał, tak bym się cały trząsł. Znowu będziemy szli w nieskończoność? To jakiś tunel? O fuck, patrzcie. Robi się krwisto. I coraz kurczę ciemniej. O fuck. Ale to wygląda. Zrobię screena.